Czym za młodu nasiąkłem, tym w dorosłości się stałem. Dlatego poznaję świat przez bajeczki z morałem. A tytuł tej opowieści brzmi Dżdżownice czekają na deszcz. Pod wilgotnym dywanem ziemi, gdzie korzenie drzew splatały się jak plątanina starych, splątanych warkoczy, żyła sobie rodzina dżdżownic. Były długie, różowe i zawsze trochę rozciągnięte jak gumki recepturki po całym dniu zabawy. Ich skórki lśniły lekko, gdy promyki słońca czasem wpadały do korytarzy przez maleńkie szczeliny. Najstarsza z nich, babcia Glizda, miała zwyczaj opowiadać historie z czasów, gdy deszcz padał często, a ziemia była tak miękka, że można było w niej pływać niczym w błotnym jeziorze. Ach, dzieci, kiedyś to były ulewy, mówiła z rozmarzeniem, przeciągając każde słowo jak najdłużej. Krople dudniły o liście jak tysiące małych bębenków, a my wychodziliśmy na powierzchnię i robiliśmy wyścigi po mokrej trawie. Czasem nawet deszcz był tak silny, że spływały z górek małe rzeczki błotka, a my płynęliśmy nimi jak łódki z liści. A gdy niebo było czarne od chmur, zapach wilgoci był tak cudowny, że aż kręciło w nosku. Dżdżownice, Glutek, Świderka, Maślaczek i Maleńka słuchały z zachwytem, wyobrażając sobie tę wspaniałą, mokrą zabawę. Teraz jednak w ziemi panował suchy, twardy spokój. Od dawna nie padało. Pęknięcia w glebie wyglądały jak pajęczyna zrobiona przez olbrzyma, a powietrze pachniało kurzem i liśćmi, które od dawna prosiły o łyk wody. Babciu, kiedy wreszcie będzie deszcz? Zapytał Maślaczek, który zawsze zadawał pytania w najmniej odpowiednim momencie, zwykle z pełnym pyszczkiem gliny. Jak przyjdzie jego czas, odparła spokojnie Glizda. Ale żeby go powitać, musimy być gotowe. I tak zaczęło się oczekiwanie. Glutek codziennie wypatrywał ciemnych chmur przez maleńką dziurkę w ziemi, Świderka kopała awaryjne korytarze, żeby woda miała którędy spływać, a Maleńka ćwiczyła wyciąganie się jak najbliżej powierzchni, żeby złapać pierwszą kroplę. Maślaczek zaś robił eksperymenty, układał kamyczki, żeby zobaczyć, jak woda będzie wokół nich płynąć, gdy wreszcie nadejdzie. Babcia tymczasem opowiadała o tym, że każda kropla jest jak mały list od chmur, przynosi wiadomość, że świat o nas pamięta.
Pewnego popołudnia, gdy słońce zaczynało się już chować za lasem, ziemia nagle zadrżała od ciężkiego tupotu. To kret braciszek biegł do nich z wieścią. Słyszałem żaby na stawie! Zakrzyknął zziajany, otrzepując futerko z grudek ziemi. Śpiewają tak głośno, jakby szykowały bal na mokradle. Babcia Glizda uśmiechnęła się tajemniczo. Żaby nigdy się nie mylą. Przygotujcie się, moi drodzy. Noc była ciepła, a powietrze gęste, jakby nie mogło się doczekać czegoś wielkiego. Nad ranem zagrzmiało, a pierwszy błysk przeciął niebo jak srebrny wąż. Potem huknęło tak, że maleńkie kamyki w ziemi zadrżały. Czuć było, jak pod powierzchnią wszystko zaczyna pachnieć życiem. Nawet korzenie drzew lekko drgnęły. I wreszcie plask. Pierwsza kropla spadła na ziemię, a zaraz potem miliony innych, dudniąc o liście, kamienie i trawę. Dżdżownice wyskoczyły z korytarzy. Glutek ślizgał się po błocie jak na lodowisku. Świderka robiła mokre piruety, Maślaczek turlał się w kałuży, a Maleńka łapała krople na czubek głowy, chichocząc tak głośno, że nawet kret braciszek musiał się uśmiechnąć. Babcia Glizda wyszła powoli, czując, jak ziemia znów staje się miękka i przyjazna, a zapach mokrej gleby otula wszystko jak najpiękniejszy koc. Krople spływały jej po grzbiecie jak chłodne, srebrne paciorki. Widzicie, dzieci, powiedziała, gdy woda chlupotała im pod brzuszkami. Warto czekać cierpliwie, bo kiedy przychodzi ten moment, smakuje jeszcze lepiej. A jeśli w dodatku możemy go dzielić razem, to jest najpiękniejszy dar, jaki możemy dostać od natury. A morał tej bajeczki jest taki, moje drogie dzieciaki. Czasem najpiękniejsze rzeczy w życiu przychodzą dopiero wtedy, gdy nauczycie się na nie cierpliwie czekać. Jeżeli bajeczka się podobała, to bardzo się cieszę. Proszę serdecznie o polubienie filmu, podzielenie się opinią na temat historyjki w komentarzu i subskrypcję kanału, co pomoże w tworzeniu nowych opowieści. Do usłyszenia.